No witam, witam. Tak sobie robię evencik archeologiczny na świecie pobocznym. I co zobaczyłem? Coś, na co warto zwrócić uwagę, jeżeli ktoś nie chciałby robić zadań tych dodatkowych. Już mówiłem o nich w poradniku do eventu archeologicznego, natomiast chcę tutaj zwrócić uwagę na to, że w jednym z nich jest do wygrania pod koniec, po wykonaniu pięciu zadanek, Królewska, Królewska Marmurowa Brama. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, dobry budyneczek z bonusem do ataku i daje on bardzo wysoki bonus do ataku w wysokich epokach w przeliczeniu na kratki. I która to jest, z którego to zadanka, zaraz zobaczymy. Tutaj pyk. Jest to z tego zadanka złota gliniana tablica, o właśnie o takim kształcie. Także ja jeszcze wszystkich tutaj nie obczaiłem czy coś, niektóre porobiłem. Natomiast to jest rzecz warta uwagi, dlatego zaraz, zaraz to zdobędziemy, zobaczymy. Pokonaj średniej wielkości armię. No to pykniemy to w taki sposób. Powinno to pójść na automacie bez problemu. Dokładnie. No i bierzemy tą bramę. Ok. Tak, i ona daje dwa procent do armii atakującej, ale jestem w epoce wczesnego średniowiecza. Ma rozmiar trzy na dwa, natomiast w wysokich epokach daje to dużo większy bonus i to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. No cóż, mam tu miejsce postawić. No na razie to mam taki... No tutaj niby mam miejsce. No dobra, niech będzie tutaj. Natomiast to w wyższych epokach bardziej się opłaca niż w niższych, ale skoro złapałem, no to postawię, czemu nie? I zdecydowanie polecam robić, nawet jeżeli komuś się tam nie chce na maksa cisnąć czy coś, to przynajmniej to zadanko, ponieważ to jest bardzo dobra nagroda. Po prostu. Natomiast zdecydowanie warto zrobić wszystkie, ponieważ za zrobienie wszystkich dostaniemy tutaj dodatkowe, dodatkowe miotełki, łopatki i dynamit, co zwiększy nam szansę zdobycia, wbicia diabelskiego młyna na maksa. A tak to różnie może bywać, no bo różnie możemy tutaj działać, różnie wybierać, także lepiej, lepiej to zrobić. Ale uczulam właśnie na to i właściwie jakby się złapało więcej takich, no to wtedy może więcej tych bram by się złapało. Natomiast jaka jest dystrybucja tego, to nie jestem pewien. Tak czy inaczej jest coś takiego do zdobycia, dlatego uczulam osoby, które miałyby lenia, żeby to robić lub by tego nie zauważyły, że należy i warto to robić. Natomiast jeżeli chodzi o bonus, to, to można sobie tam sprawdzić, wpisać Królewska Marmurowa Brama I tam się pojawi, pojawi na stronce, jednej stronce fandom F O E, czy tam jakieś tam, i tam będzie pokazane właśnie w jakiej epoce ile procentów do ataku daje. W wysok-, w wyższych epokach naprawdę daje to bardzo ładny bonus, dlatego polecam. No i to tyle. Dzięki za uwagę i życzę dobrego R N G, czyli, czyli po prostu dobre, pomyślnego systemu losowości w, w grze, w, w evencie i w ogóle. Pozdrawiam, Selfir.